Aleksander Wyrzykowski żył w świecie precyzyjnych linii i chłodnej stali. Jego rezydencja, arcydzieło minimalistycznej architektury, bardziej przypominała galerię sztuki niż dom. Każdy przedmiot miał swoje miejsce, każda powierzchnia lśniła nienaganną czystością, a cisza była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Był to świat, który sam sobie stworzył, forteca zbudowana z sukcesu i pieniędzy, mająca chronić go przed chaosem emocji, których nie rozumiał i którymi gardził. Był prezesem zarządu międzynarodowej korporacji, człowiekiem, którego decyzje wpływały na rynki finansowe od Tokio po Nowy Jork. W jego życiu nie było miejsca na improwizację, na sentymenty, na cokolwiek, czego nie dało się zamknąć w arkuszu kalkulacyjnym. Jego siostra, Anna, była jego całkowitym przeciwieństwem. Żyła kolorami, śmiechem i spontanicznymi decyzjami. Kiedy zmarła nagle rok wcześniej w tragicznym wypadku samochodowym wraz ze swoim mężem, zostawiła po sobie pustkę, której Aleksander nie potrafił wypełnić. Zostawiła też trójkę dzieci, pięcioletnie trojaczki, Leona, Maję i Tymona. Zgodnie z jej testamentem, Aleksander został ich prawnym opiekunem, co było dla niego bardziej obciążeniem logistycznym niż emocjonalnym. Rozwiązał ten problem tak, jak rozwiązywał wszystkie inne pieniędzmi. Zatrudnił siostrę swojego szwagra, Renatę, jako oficjalną opiekunkę, zapewniając jej hojne wynagrodzenie i dostęp do nieograniczonych funduszy na potrzeby dzieci. Sam zamieszkał w osobnym skrzydle rezydencji, oddzielony od nich dźwiękoszczelnymi drzwiami i murem własnej obojętności. Widział ich rzadko, przelotne cienie na korytarzach, milczące postacie przy ogromnym stole w jadalni. Były dla niego kolejnym aktywem do zarządzania, odległym i niewymagającym jego osobistego zaangażowania. Powrót z Singapuru miał nastąpić dopiero za 2 dni, ale negocjacje zakończyły się nieoczekiwanym sukcesem wcześniej. Zamiast spędzić kolejne 48 godzin w sterylnym luksusie hotelowego apartamentu, Aleksander postanowił wrócić do domu. Nie poinformował nikogo. Lubił niezapowiedziane wizyty, pozwalały mu ocenić, jak funkcjonuje jego świat pod jego nieobecność. Kiedy jego limuzyna bezszelestnie podjechała pod wejście, rezydencja wyglądała tak samo jak zawsze, cicha, nieruchoma, imponująca w swojej samotności. Wszedł do środka, a chłód marmurowej posadzki przywitał go jak stary znajomy. Oczekiwał absolutnej ciszy, porządku graniczącego ze sterylnością. Zamiast tego, z głębi domu, z salonu, który zwykle stał pusty, dobiegł go cichy, melodyjny dźwięk. To nie był hałas, ale coś znacznie bardziej niepokojącego dla Aleksandra, to był szept dziecięcej radości. Zmarszczył brwi. Renata miała surowe zasady dotyczące zachowania dzieci w głównych częściach domu. Miały przebywać w swoim skrzydle, w pokoju zabaw lub w ogrodzie. Nigdy tutaj. Ruszył bezszelestnie w kierunku dźwięku, a jego drogie, skórzane buty nie wydawały żadnego odgłosu na grubym dywanie. Stanął w przejściu, ukryty w cieniu, i zamarł.
Widok, który zastał, był tak obcy w tym domu, że przez chwilę pomyślał, że musiał pomylić adresy. Na środku perskiego dywanu, w świetle padającym z ogromnych okien, siedziała młoda kobieta w prostym uniformie służącej. Nie znał jej. Musiała być nowa. Wokół niej, jak małe satelity krążące wokół słońca, siedziały trojaczki. Jego siostrzeńcy i siostrzenica. Ale to nie ich obecność go zszokowała. Zszokowała go scena, która się przed nim rozgrywała. Młoda kobieta trzymała w rękach starą, zniszczoną książkę z obrazkami i opowiadała historię, ale nie czytała słów. Animowała postacie, zmieniając głos, robiąc zabawne miny. A dzieci, dzieci żyły. Leon, zwykle cichy i wycofany, chichotał cicho, opierając głowę na jej ramieniu. Maja, której oczy zawsze wydawały się puste i przestraszone, teraz błyszczały z ekscytacji, a jej małe paluszki wskazywały na obrazki. Tymon, najmniejszy z trójki, siedział na jej kolanach, wtulony w nią, jakby była jedyną bezpieczną przystanią na świecie. Na ich twarzach malował się spokój i szczęście, emocje, których Aleksander nigdy wcześniej u nich nie widział. Wtedy właśnie zrobił krok do przodu, wychodząc z cienia. I w jednej chwili cała magia prysła. Leon wzdrygnął się i cofnął od służącej, jakby został przyłapany na czymś złym. Błysk w oczach Mai zgasł, zastąpiony przez znajomą mgłę strachu. Tymon pisnął cicho i jeszcze mocniej wczepił się w kobietę. Cała trójka wpatrywała się w niego z przerażeniem, jakby był potworem, który wyszedł z szafy. Młoda kobieta podniosła wzrok. Jej oczy o ciepłym, brązowym kolorze spotkały jego zimne, szare spojrzenie. Nie było w nich strachu, jakiego spodziewał się po pracowniku przyłapanym na łamaniu zasad. Była w nich stal. Napięła ramiona, instynktownie przyciągając dzieci bliżej siebie, tworząc żywą tarczę. To spojrzenie go zdezorientowało. Spojrzenie obronne, opiekuńcze. Spojrzenie, które mówiło, nie skrzywdzisz ich. Kim jesteś? Jego głos był cichy, ale ostry jak odłamek szkła. Przeciął ciepłą atmosferę, która jeszcze przed chwilą panowała w pokoju. Kobieta wstała powoli, wciąż trzymając Tymona na rękach. Jestem Ewa, proszę pana. Zaczęłam pracę w zeszłym miesiącu. Pomagam w sprzątaniu. Te dzieci powinny być w swoim pokoju, stwierdził, ignorując jej przedstawienie się. Jego wzrok lustrował ją z góry na dół, oceniając. Była młoda, może dwudziestokilkuletnia, ze zmęczonym wyrazem twarzy, który nie pasował do jej wieku. Ewa nie spuściła wzroku. Pani Renata wyszła. Dzieci były smutne. Chciałam je tylko na chwilę zająć. Coś w jej tonie, jakaś niedopowiedziana nuta, sprawiła, że Aleksander zawahał się przed wydaniem rozkazu, by natychmiast odeszła. Spojrzał ponownie na dzieci. Ich strach był namacalny.
To nie był strach przed nieznajomym wujem. To było coś głębszego, bardziej zakorzenionego. I nagle zrozumiał, co go tak naprawdę zszokowało w tej scenie. Nie to, że służąca bawiła się z dziećmi w jego salonie. Zszokowało go to, że przez tę krótką chwilę, zanim się pojawił, te dzieci wyglądały na szczęśliwe. A teraz, w jego obecności, w obecności pana tego domu, wyglądały na przerażone. Ta prosta obserwacja uderzyła w niego z siłą, jakiej nie czuł od dawna. Coś w jego idealnie uporządkowanym świecie było fundamentalnie nie tak. W kolejnych dniach Aleksander nie wrócił do swojego zwykłego trybu pracy. Odwołał kilka spotkań, delegował zadania ku zdumieniu swojej asystentki. Zamiast tego stał się duchem we własnym domu. Obserwował. Uczył się rytmu życia, który toczył się za niewidzialną ścianą, którą sam zbudował. Zauważył, że Renata, opiekunka, była mistrzynią fasady. Kiedy wiedziała, że Aleksander jest w pobliżu, była uosobieniem troski i mówiła do dzieci słodkim, protekcjonalnym tonem, poprawiała im ubranka, pytała, czy nie są głodne. Ale kiedy myślała, że jest sama, jej głos stawał się ostry i zniecierpliwiony. Ignorowała ich pytania, syczała na nie, gdy były zbyt głośne, a większość czasu spędzała zamknięta w swoim pokoju, rozmawiając przez telefon. Dzieci w jej obecności były jak małe, zamrożone posągi. Poruszały się ostrożnie, mówiły szeptem, unikały kontaktu wzrokowego. Ich świat wydawał się pozbawiony kolorów. Ale wszystko się zmieniało, gdy w pobliżu pojawiała się Ewa. Nawet jeśli tylko przechodziła przez pokój z odkurzaczem, ich oczy śledziły ją z nadzieją. Kiedy Renata wychodziła na swoje zakupy, które trwały godzinami, Ewa odkładała swoje obowiązki. Wyciągała z kieszeni fartucha małe, drewniane figurki zwierząt, które sama wystrugała i opowiadała im historię. Uczyła Maję rysować, a z chłopcami budowała fortecę z poduszek. W tych krótkich, kradzionych chwilach dom ożywał. Rozbrzmiewał cichy śmiech, który natychmiast milkł, gdy tylko słychać było warkot samochodu Renaty na podjeździe. Aleksander zaczął szukać okazji do rozmowy z Ewą. Było to dla niego trudne. Nie potrafił prowadzić small talku, nie umiał nawiązywać relacji, które nie byłyby oparte na transakcjach. Pewnego wieczoru znalazł ją w kuchni, kiedy myła naczynia po kolacji, której dzieci ledwo tknęły. Dlaczego one się mnie boją? Zapytał bez wstępu, opierając się o framugę drzwi. Ewa drgnęła, upuszczając widelec do zlewu z brzękiem. Odwróciła się, wycierając ręce w fartuch. Nie boją się pana, skłamała, ale jej oczy mówiły co innego. Są po prostu nieśmiałe. Nie są nieśmiałe, kiedy są z tobą, stwierdził. Widziałem was. Śmiały się. Na twarzy Ewy pojawił się wyraz wewnętrznej walki.
Lojalność wobec pracodawcy walczyła z troską o dzieci. W końcu westchnęła cicho. One potrzebują uwagi, proszę pana. Potrzebują ciepła. Pani Renata jest bardzo zajęta. Użyła najdelikatniejszych słów, jakich mogła, ale oskarżenie wisiało w powietrzu. Zajęta czym? Drążył Aleksander. Płacę jej za to, żeby nie była zajęta niczym innym, niż opieka nad nimi. Ewa zawahała się. Nie powinnam. To nie moja sprawa. Od teraz to także twoja sprawa, powiedział tonem, który nie znosił sprzeciwu. Mów. I wtedy Ewa opowiedziała. Mówiła cicho, ale jej słowa były ciężkie. Opowiedziała o posiłkach, które dzieci jadły w milczeniu, bo ciotka zabraniała im rozmawiać przy stole. O godzinach, które spędzały samotnie w pokoju, bo Renata potrzebowała spokoju. O nowych, drogich zabawkach, które leżały nietknięte w pudełkach, bo nikt im nie pokazał, jak się nimi bawić. O tym, jak Tymon płakał w nocy, wołając mamę, a Renata kazała mu być cicho, bo denerwuje sąsiadów, chociaż najbliższy sąsiad mieszkał kilometr dalej. Nie mówiła o przemocy fizycznej, ale o zaniedbaniu tak głębokim, że raniło równie mocno. Słuchając jej, Aleksander czuł, jak narasta w nim zimna furia. Nie była to emocja, do której był przyzwyczajony. Jego gniew był zwykle kontrolowany, precyzyjny, używany jako narzędzie w negocjacjach. Ten był inny, osobisty, palący. Był to gniew na Renatę, ale także na samego siebie. On to wszystko umożliwił. Jego pieniądze, jego dystans, jego ślepa wiara, że czek podpisany na odpowiednią kwotę może zastąpić ludzką przyzwoitość. Następnego dnia Aleksander zrobił coś, czego nie robił od lat. Zszedł na śniadanie. Usiadł przy ogromnym stole, naprzeciwko trzech małych, przestraszonych twarzy. Renata, zaskoczona jego obecnością, natychmiast weszła w rolę troskliwej opiekunki. Och, Aleksandrze! Jaka miła niespodzianka! Dzieci, przywitajcie się z wujkiem. Trzy pary oczu spojrzały na niego, a potem szybko uciekły w stronę swoich talerzy. Zapadła niecisza. Dzisiaj ja odwiozę was do przedszkola, oznajmił Aleksander, ignorując Renatę. Na twarzy kobiety pojawiło się zdumienie, a potem lekka panika. Ależ nie trzeba, zajmę się tym. Masz na pewno ważne sprawy. Zdecydowałem, uciął krótko. Droga do przedszkola była torturą ciszy. Aleksander próbował zadawać pytania, ale w odpowiedzi otrzymywał tylko ciche mruknięcia. Czuł się jak słoń w składzie porcelany.
Nie miał pojęcia, jak rozmawiać z dziećmi. Kiedy zaparkował przed budynkiem, Maja nagle zaczęła cicho płakać. Co się stało? Zapytał, bardziej zirytowany niż zmartwiony. Zapomniałam Buni, wyszeptała, pokazując puste ręce. Ciotka Renata powiedziała, że Bunia jest głupia i nie mogę jej zabierać. Aleksander nie wiedział, kim była Bunia. Dopiero później Ewa wyjaśniła mu, że to mały, szmaciany królik, jedyna zabawka, jaką Maja miała jeszcze z czasów, gdy żyli jej rodzice. Renata uznała ją za starą i brudną i schowała gdzieś wysoko w szafie. Tego popołudnia Aleksander wyszedł z biura wcześniej. Pojechał do największego sklepu z zabawkami w mieście. Chodził między półkami, czując się kompletnie zagubiony. Kupił najdroższy zdalnie sterowany samochód dla Leona, największy domek dla lalek dla Mai i gigantycznego pluszowego misia dla Tymona. Kiedy wrócił do domu i wręczył im prezenty, spojrzały na niego z tym samym niezrozumieniem, co zawsze. Zabawki były imponujące, ale zimne. Nie wiedziały, co z nimi zrobić. Wieczorem, przechodząc obok ich pokoju, usłyszał cichy głos Ewy. Zajrzał przez uchylone drzwi. Siedziała na podłodze. Miała w ręku ten drogi, skomplikowany samochód. Obok niej siedział Leon, a ona cierpliwie pokazywała mu, który przycisk co robi. Po chwili chłopiec ostrożnie wziął kontroler i po raz pierwszy na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu, gdy autko ruszyło do przodu. Aleksander zrozumiał. To nie chodziło o prezenty. Chodziło o obecność. Punkt zwrotny nastąpił tydzień później. Aleksander pracował w swoim domowym biurze, kiedy usłyszał z korytarza podniesiony, syczący głos Renaty, a po nim cichy, zduszony płacz. Coś w tym dźwięku sprawiło, że krew zamarzła mu w żyłach. Zerwał się od biurka i ruszył w stronę hałasu. Zastał Renatę w pokoju dzieci. Trzymała mocno za ramię Leona, który płakał. Na podłodze leżała rozbita szklanka i plama soku. Ile razy mam ci powtarzać, ty niezdarny bachorze? Jesteś tak samo beznadziejny jak twoja matka. Wysyczała Renata, potrząsając nim. W tym momencie Aleksander przestał myśleć. Działał. Dwa długie kroki i był przy niej. Złapał jej nadgarstek tak mocno, że syknęła z bólu i puściła chłopca. Jej oczy rozszerzyły się w szoku, gdy zobaczyła furię na jego twarzy. Wyjdź, powiedział głosem tak zimnym i cichym, że był straszniejszy od krzyku. Aleksandrze, ja tylko, on jest taki niegrzeczny. Próbowała się tłumaczyć. Powiedziałem, wyjdź. Spakuj swoje rzeczy i wynoś się z mojego domu. Masz 10 minut. Potem moi prawnicy skontaktują się z tobą w sprawie formalnego pozbawienia cię praw do opieki. Renata patrzyła na niego z niedowierzaniem, a potem jej twarz wykrzywiła się w grymasie nienawiści. Pożałujesz tego. One są moje.
Prawo jest po mojej stronie. Jesteś nikim, tylko wujkiem z pieniędzmi, który nigdy się nimi nie interesował. Wrzasnęła jeszcze kilka obelg, po czym wybiegła z pokoju. Aleksander nie zwrócił na nią uwagi. Odwrócił się i zobaczył całą trójkę, skuloną w kącie. Patrzyły na niego z przerażeniem, ale tym razem było w tym coś jeszcze iskierka zdumienia. Leon, wciąż łkając, patrzył na niego, jakby widział go po raz pierwszy. Aleksander ukląkł, niezgrabnie, czując się obco we własnym ciele. Nie wiedział, co opowiedzieć. Wyciągnął rękę. Już dobrze, powiedział cicho. Już nikt was nie skrzywdzi. Obiecuję. I wtedy stało się coś, co wstrząsnęło jego światem bardziej niż jakikolwiek krach na giełdzie. Mały Tymon, najcichszy i najbardziej bojaźliwy z całej trójki, zrobił niepewny krok do przodu, a potem jeszcze jeden i wtulił się w jego ramię. Po chwili dołączyła do niego Maja, a na końcu, wahając się, Leon. Aleksander siedział na podłodze, otoczony przez małe, drżące ciałka i po raz pierwszy od śmierci siostry poczuł, że mur wokół jego serca zaczyna pękać. Renata nie zamierzała się poddać. Tak jak krzyczała, prawo było po jej stronie. Była wyznaczoną opiekunką, a Aleksander, mimo że był prawnym opiekunem, swoim dotychczasowym zachowaniem udowodnił, że jest nieobecny i niezainteresowany. Sprawa trafiła do sądu rodzinnego. Prawnicy Renatej przedstawili go jako bezdusznego milionera, który nagle zapragnął bawić się w ojca, być może po to, by w pełni kontrolować spadek po siostrze, który formalnie należał do dzieci. Przedstawili jego dom jako zimne muzeum, a jego samego jako człowieka niezdolnego do miłości. I co najgorsze, mieli w tym trochę racji. Sala sądowa była sterylnym, beżowym pomieszczeniem, które wydawało się wysysać z powietrza wszelkie emocje. Aleksander siedział wyprostowany, w idealnie skrojonym garniturze, ale w środku czuł chaos. Obok niego siedziała Ewa, którą poprosił, by była świadkiem. Przez ostatnie tygodnie stała się jego cichym sojusznikiem, pomagając mu nawiązać kontakt z dziećmi, ucząc go ich małych rytuałów, tłumacząc ich lęki. Kiedy przyszła jego kolej, by zeznawać, Aleksander wstał i podszedł do barierki. Prawnik Renatej zasypał go gradem pytań o jego nieobecność, o to, ile razy w zeszłym roku osobiście ułożył dzieci do snu, czy wie, jakie są ich ulubione kolory, czy zna imiona ich kolegów z przedszkola. Na większość z tych pytań Aleksander musiał odpowiedzieć nie wiem. Z każdym nie wiem widział triumfujący uśmieszek na twarzy Renatej. W końcu sędzia, starsza kobieta o zmęczonych, ale inteligentnych oczach, zwróciła się do niego bezpośrednio. Panie Wyrzykowski, pańska była szwagierka twierdzi, że jest pan niezdolny do zapewnienia tym dzieciom emocjonalnego ciepła i stabilności. Pańska dotychczasowa postawa zdaje się to potwierdzać. Dlaczego sąd miałby uwierzyć, że nagle się pan zmienił? Aleksander wziął głęboki oddech.
Spojrzał na sędzię, a potem na Ewę, która posłała mu dodający otuchy uśmiech. Nie zamierzał się bronić tak, jak doradzali mu jego prawnicy, przedstawiając dowody finansowe i plany zatrudnienia najlepszych specjalistów. Postanowił powiedzieć prawdę. Wysoki sądzie, wszystko, co opowiedział o mnie prawnik pani Renatej, jest prawdą, zaczął, a na sali rozległ się szmer zdziwienia. Jego własny adwokat wyglądał, jakby miał zawał serca. Byłem nieobecny. Byłem zimny. Ukrywałem się za pieniędzmi, bo nie wiedziałem, jak radzić sobie z żałobą i odpowiedzialnością. Zawiodłem moją siostrę i zawiodłem jej dzieci. Myślałem, że zapewnienie im dachu nad głową i finansowego bezpieczeństwa to wszystko, czego potrzebują. Myliłem się. Zrobił pauzę, a jego głos lekko się załamał. Przez ostatnie tygodnie uczyłem się, czym jest rodzina. Uczyłem się, że ulubiony kolor Mai to żółty, jak słońce. Że Leon uwielbia dinozaury, a najbardziej Triceratopsa. I że Tymon nie zaśnie, dopóki ktoś nie sprawdzi, czy pod jego łóżkiem nie ma potworów. Uczyłem się tego nie dlatego, że chcę wygrać tę sprawę. Uczę się tego, bo kocham te dzieci. I wiem, że popełniłem straszny błąd, zostawiając je pod opieką osoby, która widziała w nich tylko ciężar i źródło dochodu. Mówił dalej, prosto z serca, o strachu w oczach dzieci, o tym, jak rozkwitały pod opieką Ewy, o obietnicy, którą złożył samemu sobie w dniu, gdy wyrzucił Renatę. Kiedy skończył, na sali panowała absolutna cisza. Sędzia długo patrzyła na niego w milczeniu. Potem wezwała psychologa dziecięcego, który rozmawiał z trojaczkami. Na koniec, ku zaskoczeniu wszystkich, poprosiła, by do sali wprowadzono Leona, najstarszego z rodzeństwa, o kilka minut. Chłopiec wszedł, trzymając mocno rękę Ewy. Był mały i zagubiony w ogromie pomieszczenia. Sędzia nachyliła się i zapytała go łagodnym głosem: Leosiu, wiem, że to trudne. Ale czy możesz mi powiedzieć, gdzie chciałbyś mieszkać? Z ciocią Renatą czy z wujkiem Olkiem? Chłopiec spojrzał na Renatę, a na jego twarzy pojawił się strach. Potem jego wzrok odnalazł Aleksandra. Patrzył na niego przez chwilę, a potem powiedział cicho, ale wyraźnie: z ciocią Renatą się boimy. Z wujkiem jest dobrze. I z panią Ewą. Wujek obiecał, że już nigdy nie będzie potworów. To proste, dziecięce zdanie było jak uderzenie młota. Wyrok był formalnością. Sąd przyznał pełne prawo do opieki Aleksandrowi Wyrzykowskiemu, a Renata opuściła salę z twarzą poczerniałą od wściekłości. Kiedy wyszli na korytarz, Aleksander ukląkł. Nie musiał nic mówić. Cała trójka podbiegła do niego i rzuciła mu się na szyję.
Ich małe ramiona objęły go tak mocno, że ledwo mógł oddychać. Trzymał ich blisko, wdychając zapach ich włosów i czując ciepło ich ciał. Ewa stała obok, a po jej policzkach płynęły łzy szczęścia. W tym uścisku, na zimnym korytarzu sądu, narodziła się nowa rodzina. Nie z krwi, ale z wyboru, obietnicy i miłości, która przebiła się przez mur lodu. Minęły 2 lata. Rezydencja Aleksandra Wyrzykowskiego nie przypominała już galerii sztuki. Marmurowe posadzki często były torem wyścigowym dla małych samochodzików. Na nieskazitelnych ścianach wisiały niezdarne, kolorowe rysunki w ramkach, a na designerskiej sofie leżała forteca zbudowana z poduszek. Ciszę zastąpił gwar śmiechu, tupot małych stóp i niekończące się pytania dlaczego? Pewnego sobotniego popołudnia Aleksander leżał na trawniku w ogrodzie. Miał na sobie zwykłe dżinsy i t-shirt, a na jego twarzy malował się wyraz spokoju, którego nie dały mu żadne wygrane kontrakty. Tymon i Leon wspinali się na niego, udając, że jest górą do zdobycia, a Maja plotła mu wianek z polnych kwiatów, co chwilę przykładając go do jego głowy, by sprawdzić, czy pasuje. Ewa, która już dawno przestała być tylko pracownikiem, a stała się nieodłączną częścią ich życia, przyniosła na tacy lemoniadę i ciasto. Usiadła obok nich na kocu, śmiejąc się, gdy Tymon zsunął się z góry wujka prosto w jego ramiona. Wujku, jesteś najlepszą górą na świecie! Zawołał chłopiec, przytulając się do niego. Aleksander uśmiechnął się i pocałował go w czubek głowy. Spojrzał na swoją nową, hałaśliwą, cudownie chaotyczną rodzinę. Na dzieci, których oczy teraz lśniły radością i zaufaniem. Na Ewę, której cicha siła i dobroć uratowały ich wszystkich. Zrozumiał, że przez całe życie gromadził niewłaściwe rzeczy. Budował imperium ze stali i szkła, podczas gdy prawdziwy skarb leżał w tych małych, lepkich rączkach i szczerych uśmiechach. Odkrył, że miłość nie była słabością, jak kiedyś sądził, ale najpotężniejszą siłą we wszechświecie. I w tej prostej, słonecznej chwili, otoczony przez ludzi, których kochał, milioner, który miał wszystko, wreszcie poczuł się naprawdę bogaty.